God is not a head, arms, and legs, and a body.
Zostaliśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo. Bycie podobnym do Niego nie polega na tym, że wszyscy wyglądamy jednakowo.
His image isn't how he looks. That's why we all look different.
Każdy z nas wygląda zupełnie inaczej. My to już w ogóle mocno różnimy się między sobą. Ale nie oznacza to, że ty też nie jesteś przystojny.
Watch this. Kevin and I look different.
Ja i Kevin różnimy się od siebie.
Arlen and I look different.
Ja i Arlen wyglądamy zupełnie inaczej.
But we can all three look like him.
Mimo tego wszyscy możemy być podobni do Jezusa Chrystusa.
Now, you get to know us. You ain't mixing us up. You ain't saying, you and Arlen look so much alike.
Nikt z was nie pomyliłby mnie z Arlen.
I just get you all the time.
Nie podeszlibyście do mnie i nie powiedzieli, ale ty jesteś do niej podobny.
You ain't going to say that if you get to know us.
Nie pomylicie nas nigdy ze sobą.
But guess what? Why? Because we don't look alike.
Dlaczego? Bo nie jesteśmy do siebie podobni, a jednocześnie oboje możemy być podobni do Chrystusa.
But guess what? We can both. Why? Because he made us image isn't how we look.
Stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. Chodzi tutaj o podobieństwo tego, kim jesteśmy w naszym wnętrzu.
Both mercy we
Oboje możemy okazywać miłosierdzie i zaprowadzać pokój.
Minnesota.
Ja mogę mieszkać w Pensylwanii, a on w Minnesocie.
God's
Mimo tego możemy być jedno i oboje możemy reprezentować sobą Boże światło. Każdy z nas w tej sali może budzić się codziennie z tego samego powodu.
and walk in love.
Po to, by świecić i by chodzić w miłości.
You can get up,
Oczywiście możesz budzić się po to, żeby jakoś połączyć koniec z końcem, przeżyć kolejny dzień, albo starać się, żeby określona osoba ciebie lubiła lub doceniła.
say what they have, do what you're with. Caught up in all that stuff if you want.
Jeśli chcesz, możesz się dać wplątać w te wszystkie sprawy. Powiedz mi jednak, czy to generuje jakikolwiek przepływ Bożego życia.
It's created letdown, hurt, stereotyping.
Generuje raczej ciągłe zawodzenie się sobą nawzajem, Bogiem i życiem. Generuje przypisywanie ludziom różnych łatek i stereotypizowanie ich.
Yeah? So if God is love, and he made man for his image and made Adam to love, what happened when he ate the tree?
Jeżeli Bóg jest miłością i stworzył Adama po to, żeby kochał, to co stało się, gdy zjadł z owocu drzewa?
He got cut off from the source of love and became in need of love.
Został odcięty od źródła miłości i nagle stał się kimś, kto jej desperacko potrzebuje.
And the day you eat the tree, the day you surely die. And all of a sudden, the identity that man had in God was completely lost.
Tożsamość, którą człowiek miał w Bogu, została całkowicie stracona.
So you and I were born into no identity.
Ja i ty wychowywaliśmy się w jednym wielkim braku właściwej tożsamości.
Not one of us in this room had a clue who we were growing up. We needed valued, we needed supported, we needed love, we needed encouraged, we needed just somebody to show us we mattered.
Nikt z nas nie miał pojęcia, kim jest. Potrzebowaliśmy miłości, zachęty oraz systemu wsparcia.
And there was important people in our lives that we were dependent on that were dry cups as well.
Potrzebowaliśmy, żeby cały czas ktoś udowadniał nam, że jesteśmy wartościowi. Próbowaliśmy polegać na ludziach, którzy też byli wyschniętymi studniami.
And now we're all thirsty. And now even them are hurting us. And now we have bad stories of our parents and people who couldn't love me and weren't there for me.
Czyli wszyscy byliśmy spragnieni. Z tego biorą się te wszystkie historie o tym, jak oto strasznych ludzie mieli rodziców.
And then we interpret it as I mustn't be worth much if they can't love me, if even they can't love me.
Z kolei brak miłości ze strony rodziców sprawiał, że ludzie czuli się niewartościowi.
If my mother didn't want me, I must be worthless.
Bo jak mogą być wartościowi, skoro nawet ich własna matka ich nie chciała?
We're not thinking she was lost.
Gdy jesteśmy w takim scenariuszu, nie myślimy o tym, że to mama potrzebuje miłości, że to ona potrzebuje pomocy, że to, że nie kocha mnie, oznacza, że sama ma jakieś poważne problemy.
We're not thinking that she needs help. We're just thinking I mustn't be lovable. If she can't love me, I'm not lovable. Come on, it's happened to everybody at some level.
Każdy z nas w jakimś stopniu doświadczył tego, co mówię.
At a very young age, you're nothing more than how you responded and how it unfolded, and that was your identity and value.
I to już w bardzo młodym wieku. Już od bardzo młodego wieku naszą tożsamość kształtowało to, w jaki sposób reagowaliśmy na okoliczności naszego życia.
Why? Because it got lost through sin. So Jesus came to get Off of us, to forgive us of all sin, to take it away.
Dlaczego tak było? Ponieważ grzech sprawił, że byliśmy zgubieni. Dlatego przyszedł Jezus, żeby zdjąć z nas wszystkich grzech.
Not cover it, take it away.
Powtórzę to jeszcze raz, żeby go całkowicie zabrać.
Why? To make all things new.
Nie tylko go przykryć, całkowicie go zabrać, aby wszystko uczynić nowym.
So old things could pass and all things, that's not just your bad stuff forgiven.
Dzięki temu wszystko, co stare, przeminęło.
Old things past is my motive, my identity, my purpose, my value.
Fragment, w którym jest napisane, że wszystko, co stare, przeminęło, nie odnosi się jedynie do grzechów. Odnosi się również do motywów, które nami kierują oraz do niewłaściwej tożsamości, w której funkcjonowałem przez całe życie.
Come on, I got a little intense now. I'm a little excited. This is the gospel. It's what changed my life.
Przepraszam was, że tak bardzo się podekscytowałem, ale właśnie to jest Ewangelia.
28 years, not 28 months. This zeal you see in me talking about this, 28 years, I'm more passionate than I've ever been.
To ona przemieniła moje życie. Wydarzyło się to nie 28 miesięcy temu, tylko 28 lat temu.
Why? It's real.
Ta pasja we mnie nie umarła, tylko jest jeszcze większa niż kiedykolwiek wcześniej.
To know him, it doesn't change. God doesn't change.
Dlaczego? Bo Bóg się nie zmienia.
There's no turning or shifting or shadow.
Nie ma w nim zmiany ani chwilowego zaćmienia.
He loved me yesterday, he loves me today, and he'll love me tomorrow.
Kocha mnie wczoraj, kocha mnie dzisiaj i będzie kochał mnie jutro.
And that ain't going to change.
I to po prostu się nie zmieni.
If I put my trust in man and try to find my identity through people, I'm only as strong as their weakness.
Jeżeli moje zaufanie będę pokładał w człowieku i to w nim będę starał się odnaleźć swoją tożsamość, moja siła będzie zależała od jego słabości.
We've done that. We've allowed people to decide who we are and how we are because we haven't understood that our life
Będę tylko tak silny, jak silna jest jego największa słabość. Żyliśmy w ten sposób przez całe życie. Dlaczego? Bo nie rozumieliśmy, że nasze życie jest ukryte w nim.
Yeah? Come on. There's no such, I'm going to not scare you.
Nie wiem, czy mówiłem wam o tym wcześniej, ale w Królestwie Bożym nie ma czegoś takiego jak złamane serce.
There's no such thing as brokenhearted in the kingdom. It's only brokenhearted in the earth because men have needs.
Rzeczywistość złamanego serca to rzeczywistość ziemska.
You can't even emotionally abuse a person that knows who they are.
Osoby, która wie, kim jest, nie jesteś w stanie nawet wykorzystać emocjonalnie. Jest to niemożliwe.
You try to emotionally abuse me.
Proszę, możecie spróbować nękać mnie emocjonalnie.
You will get emotionally abused.
Zapewniam was, że w zamian dostaniecie ode mnie jedynie Królestwo Boże.
How are you going to tell me that I'm not what I know I am?
W jaki sposób chcecie mi udowodnić, że nie jestem tym, kim wiem, że jestem?
How can you possibly make me insecure?
W jaki sposób chcielibyście odebrać mi moją pewność siebie?
How could you badmouth me enough to make me feel small when Christ died for me and rose again to put his life inside of me so that I would love not my own life unto death and live by his Spirit?
W jaki sposób chcielibyście sprawić, żebym czuł się gorszy od was, skoro Chrystus za mnie umarł i zmartwychwstał, po to, żeby włożyć we mnie swoje życie, tak abym nie kochał swojego życia aż do śmierci i mógł żyć według Jego ducha.
Come on, that's Christianity.
Słuchajcie, właśnie na tym polega chrześcijaństwo.
It always has been. It's never been anything else.
Zawsze polegało.
We've just preached virtue.
Nigdy nie było niczym innym. My często głosimy chrześcijaństwo, w którym chodzi o to, żeby od Boga coś wyciągnąć, a chrześcijaństwo polega na tym, żeby kimś się stać dzięki Niemu.
We've made it all about us getting something from him instead of becoming something because of him.
To jest twoja wina.
It's your fault. You said I was going to get
To ty mówiłaś, że się podekscytuję. Sam powiedziałeś, że ja jestem jak ty, tylko jeszcze na sterydach.
I think you said I was Why'd you do this?
Czemu mi to zrobiłeś? Nie wiem, co to było, ale czuję się niesamowicie.
It feels amazing.
Widzicie po mnie, że jestem przekonany o tym, co mówię.
Can you see I'm convinced? Can you see I'm not just putting on a show?
Widzicie po mnie, że to nie jest jakaś szopka i nie odgrywam przed wami jakiejś roli.
I live this thing every day for 28 years.
Żyję w ten sposób każdego dnia od 28 lat.
You don't have to I'm not comparing and right now.
Nie musicie mi w to wierzyć i nie chodzi o to, że porównuję siebie z wami.
I don't have ups.
Chcę wam tylko zaświadczyć, że od 28 lat nie wiem, co to jest depresja.
When I counsel, I don't relate to what I'm counseling.
Nie wiem, co to są góry i doliny. Gdy ludzie przychodzą do mnie na sesje poradnicze, ja tak bardzo nie potrafię się utożsamić z tym, z czym oni do mnie przychodzą, że muszę przyciągnąć ich do rzeczywistości, w której ja funkcjonuję, bo nie znam już nic innego.
So I just try to pull them into what I know. Because I look at people, I hear the most horrendous stuff in counseling, and then I'm like,
Ludzie opowiadają mi czasem naprawdę straszne historie tego, przez co przeszli w życiu.
stumble.
Wysłuchuję ich i mówię, posłuchaj, rozumiem, że to, co ta osoba zrobiła, jest okropne.
Product of what why is your response?
I strasznym jest to, że w ogóle była w stanie na coś takiego się zdobyć.
Why is your life identity in Christ
Mnie jednak zastanawia, dlaczego tak bardzo ciebie to rani. Dlaczego to, co ktoś zrobił, sprawiło, że rozsypała się twoja tożsamość?
expectation and that they failed to do, they let you down, from them, okay, they didn't get it, not okay.
Wydaje mi się, że kładłeś na tę osobę oczekiwania, których nie powinieneś był nigdy kłaść. Ona przestała te oczekiwania spełniać, a ty się zawiodłeś.
Like I realize they did what they did, but why you?
Rozumiem, że ona zrobiła to, co zrobiła, ale powiedz mi, dlaczego ty jesteś tym tak zraniony?
And people can't explain why they're hurt except they can't.
Ludzie nie potrafią mi odpowiedzieć na to pytanie.
But if you love not your own life unto death and you denied yourself and you took up your cross and you follow him, and love keeps no record of wrong, and love never fails and bears up under all things and believes all things and hopes all things.
Mówię dalej, przecież nie miłujesz już swojego życia aż do śmierci. Wyrzekłeś się samego siebie. Podążasz za nim. On jest miłością, a miłość nigdy nie zawodzi. Wszystko znosi i nie pamięta zła.
Love never. Well, then we should be okay in the middle of anything.
Przecież to oznacza, że powinniśmy się mieć dobrze bez względu na wszystko.
You hear my voice range on that?
Słyszeliście, jak wysoko głos mi podskoczył?
That was serious.
To oznacza, że to, co mówiłem, było bardzo ważne.
Like, you better get that.
Musicie to zapamiętać.
I mean, anything. But I've met countless people that go to church, can't get over their past, can't get over what did what, can't get over a certain situation.
Spotkałem niezliczoną ilość ludzi, którzy chodzą do kościoła i nie są w stanie przejść nad przeszłością, nad tym, co wydarzyło się w życiu ich rodziców, którzy rozpamiętują zło wyrządzone im przez współmałżonka, którzy błędami innych usprawiedliwiają swój stan.
They got the track record written down of their spouse and everything they've done that justifying how they feel. It's like a court case. You better be glad that God doesn't run the judgment day like a court case.
Gdy rozmawiam z takimi ludźmi, czuję się, jakbym był na jakiejś rozprawie. Powinniśmy się cieszyć, że Bóg nie traktuje nas w ten sam sposób.
The day you came to him and submitted and cried and repented and wanted him, you better be glad that wasn't a court case.
Cieszmy się z tego, że w dniu, w którym pokutowaliśmy i przyszliśmy do Niego, On nie potraktował nas tak, jakbyśmy byli na rozprawie sądowej. Ludzie mają przeróżne argumenty na takie sytuacje, gdy są konfrontowani.
I've heard people say a little bit of everything in that situation. Well, God
Mówią, przecież Bóg nie oczekuje ode mnie, że ja będę to znosić.
just gave me one life.
Mam tylko jedno życie tutaj na tej ziemi.
People walk
I co, to oznacza, że mam pozwolić traktować się innym jak szmata? Zapytaj się Jezusa, czy myśli w ten sam sposób. Szczerze zapytaj się, czy to jest jego sposób myślenia. I pomyśl o tym, przez co On przeszedł i jak On został potraktowany. Powiedzcie mi, czy Jezus w drodze na Golgotę ze złością rzucił krzyżem o ziemię? Czy przy 30 bacie powiedział, starczy tego, już nie mogę, dłużej nie wytrzymam tej niesprawiedliwości? Czy ktokolwiek z was czytał fragment opisujący szok malujący się na twarzy Jezusa, gdy ten zdaje sobie sprawę z tego, że uwolniono Barabasza zamiast jego?
I kill a man. The dead.
Czy wyobrażacie sobie Jezusa, który myśli sobie, no nie, tego już za wiele.
I heal
Ja uzdrawiam ich chorych, a oni uwalniają mordercę.
one is
Pewnie za mało tych tysięcy chorych uzdrowiłem.
how many people do you have to
Nawet karmiłem ich za darmo. Widocznie z rąk Barabasza naoglądali się potężniejszych cudów.
they didn't get
Teraz jest dla mnie jasne jak słońce to, że oni nigdy niczego nie zrozumieją. A jeśli oni niczego nie zrozumieją, to ja za nikogo nie umieram. Koniec, kropka.
Well, we don't understand that language because we grew up with it.
My bardzo dobrze rozumiemy ten sposób myślenia, bo w nim wzrastaliśmy. Ale Jezusowi takie rzeczy nawet nie przechodzą przez gardło.
But he doesn't know how to speak it. Why?
Dlaczego? Bo jest Jezusem?
Because he's Jesus? Don't you answer that that way.
Proszę, nie odpowiadajcie na to pytanie w ten sposób.
It's not because he's Jesus.
Jezus nie żył tak jak Jezus, ponieważ był Jezusem, tylko ponieważ był miłością.
The answer is because follow that.
Jeżeli będziemy uważać Go za kogoś niedoścignionego, to nie będziemy mogli za Nim podążać.
Love.
On jest miłością, a za miłością da się podążać i da się ją naśladować.
You don't have love.
Celem naszego pouczenia jest miłość. Jeżeli nie mamy miłości, to nie mamy niczego.
Jezus umarł na krzyżu po to, żeby człowiek mógł znowu stać się podobnym Bogu, a nie tylko po to, żeby zapewnić nam wejście do nieba po śmierci. Wybaczcie, że właśnie taką Ewangelię głosiliśmy przez całe pokolenie. Bóg chce z powrotem złożyć w nas swoją naturę. Chce, żeby Jego duch w nas mieszkał. Po to, abyśmy mogli mieć z Nim jedność i społeczność. Po to, aby twoje dzieci mogły dorastać w domu, w którym ojciec jest podobny do Chrystusa. Nie masz być jedynie miłym facetem. Jesteś powołany do tego, być podobnym do Chrystusa. Mówię tutaj o chodzeniu w bezwarunkowej miłości, o poruszaniu się w Bożej mądrości, o posiadaniu niewyczerpalnych zasobów cierpliwości, o okazywaniu miłosierdzia na lewo i prawo.
Come on.
O tak. Właśnie dlatego za nas umarł. Nie tylko po to, żeby zabrać ciebie do nieba po śmierci, ale przede wszystkim po to, żeby żyć przez ciebie, gdy żyjesz tutaj na ziemi. Wielu ludzi zmaga się na tej ziemi. Mówią, musimy jakoś to przetrwać. I dzięki Bogu, że w końcu pójdziemy do nieba po śmierci. Musimy spotykać się przynajmniej 3 razy tygodniowo, bo poza Kościołem na świecie jest tak zniechęcająco.
If your hair's whiter than mine, you're a little older than me.
Jeżeli twoje włosy są jeszcze bardziej białe niż moje i jesteś starszy niż moje, 61 lat, to dobrze pamiętasz czasy, w których wszyscy uważali, że środowe spotkania to wspaniały pomysł, bo ciężko jest przetrwać na samych niedzielach.
I'm 61. You understand that years ago we thought it was a great idea long haul. So let's go Wednesday. Who knows I'm telling the truth?
Kto z was kojarzy, o czym mówię?
And it was all that language.
Cały czas się o tym mówiło.
It's draining. Life will suck it out of you, man.
Wszyscy mówili o tym, jak bardzo świat wysysa z nas życie i dlatego musimy spotykać się również w środę, bo nie jesteśmy w stanie funkcjonować jedynie na niedzielach.
Let's go on Wednesday. Because Sunday, woo-hoo! And then Monday, Tuesday, <laughs> Wednesday, and then Wednesday night.
W niedzielę halleluja, chwała Panu. Ale potem przychodzi poniedziałek i wtorek. W środę doczłapujesz się jakoś na kolanach do tego wieczoru, jak jakiś narkoman.
You're like a Jesus addict. You're like, come on. Oh, I think
Och Jezu, w końcu mogę sobie zaaplikować dawkę. Na tej środowej daweczce jakoś dociągnę do niedzielki.
and all of a sudden, life is wearisome. People are a burden.
Pamiętacie te czasy, w których inni stanowili problem?
And it's all about you getting by.
I chodziło nam tylko o to, żebyśmy my jakoś przetrwali i przekoczowali.
I've never seen nobody shine.
Jeszcze nigdy nie spotkałem osoby, która faktycznie świeciłaby Bożym światłem i jednocześnie posiadała taką perspektywę na życie.
I've never seen one Christian that was a Christian for their own sake.
Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby egoistyczny chrześcijanin świecił.
When you're overwhelmed, when you're unforgiveness,
Gdy jesteś sfrustrowany, nie świecisz. Gdy jesteś przytłoczony, nie świecisz.
when
Gdy żyjesz w nieprzebaczeniu, to z pewnością nie świecisz.
you just mellowed out.
Tak samo ma się sprawa, gdy jesteś zniechęcony.
Good tidings of,
Ewangelia to dobra nowina o wielkiej radości.
I'm not being
Nie jestem niemiły, mówiąc to, ale zwróćcie uwagę na to, czy się uśmiechamy, czy nie.
where's the great somebody is
Mówię o takiej prawdziwej codzienności. Gdzie jest ta wielka radość wypływająca z dobrej nowiny? A gdy spotykamy kogoś, kto faktycznie jest pełen tej wielkiej radości, myślimy sobie, o, to tak na pewno nie wygląda.
5 minutes. Pastor sending off. Right. If you got
Pogadałbym z nim 5 minut sam na sam i wyszłoby szydło z worka.
when nobody rescue that brother out of that
Nawet pastorzy często mówią, że gdy spotykamy kogoś, kto wydaje się zawsze mieć dobry humor, musimy go wziąć na stronę i spytać się go, jak faktycznie się ma.
preachers preach that stuff. Why? That's the only.
Dlaczego ludzie głoszą takie rzeczy?
Could you picture Jesus preaching that?
Ponieważ głoszą swoje doświadczenie. Czy te słowa przeszłyby u Jezusa? Połowa kazania na górze. I Jezus puszcza coś takiego. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, żeby nie popadać w taką pseudo-hiperduchowość. Wiadomo, że przecież nikt nigdy nie ma się dobrze przez cały czas. Wierzcie we mnie, ja poprawię jakość waszego życia. Wiadomo, nie będzie perfekcyjnie, ale to jest oczywiste.
That would be the weirdest message.
Każdego dopada co jakiś czas jakaś depreszka. Nie słyszeliście tego kazania? Ja też nie, ale byłoby naprawdę dziwne.
Could you picture Jesus preaching that?
Wyobraźcie sobie tylko, że takie rzeczy wychodzą z ust Jezusa.
Then why do we believe it?
Przecież to jest absolutna bzdura.
If it sounds strange when I'm putting it in his mouth, it should sound strange.
Jeżeli coś brzmi dziwnie, gdy wkładamy to w Jego usta, powinno to również dziwnie brzmieć dla nas i dla naszego sposobu myślenia i wierzenia.
Shouldn't it? In the way that seems right.
My jednak odkąd pamiętamy, jesteśmy szkoleni przez drogę, która wydaje się być słuszna człowiekowi. Naszym duchowym doradcą była mądrość tego świata.
Right way.
Dlatego Jezus mówił, upewnijcie się, że nie przychodzicie do Boga tylko po to, by być błogosławionymi, tylko po to, by naprawił wasze małżeństwo. Przychodzicie do Niego po to, żeby oddać Mu swoje życie, bo ono i tak nigdy do was nie należało. To jest Jego życie w tobie, a nie twoje. Dlatego właśnie samobójstwo jest tak ogromną tragedią.
Central
Jesteśmy w samym centrum Minnesoty.
I could tell you and if you've ever in your life,
Nie ma nas tu zbyt wiele. To jest mały kościół na peryferiach. Zdziwilibyście się jednak, jak wiele osób tutaj podniosłoby do góry swoją rękę, gdybym zapytał was, kto kiedykolwiek z was rozważał przez chwilę samobójstwo.
people are doing always more, almost half, and I've seen why is that such a common
Zazwyczaj, gdy zadaję to pytanie, do góry idzie przynajmniej połowa rąk na sali. Dlaczego jest to tak powszechne zjawisko?
extinguish?
Szatan próbuje przekonać nas o tym, że nasze życie należy do nas samych.
Right? You're getting tricked into taking it's not even yours.
Gdy odbierasz sobie życie, odbierasz coś, co tak naprawdę nawet nie należy do ciebie.
See, that's my life. I'll do with it what I want. It's never was your life.
Powiesz mi, jak to? Przecież to jest moje życie.
It was always his.
Nie, nigdy nie było. Żyjesz, ponieważ masz w sobie jego życie.
It's my body. That's why abortion is such a tragedy.
Dlatego też aborcja jest tak ogromną tragedią.
It's my body. I don't tell me to do it.
Kobieta mówi, to jest moje ciało, nie będziesz mi mówił, co mam robić ze swoim ciałem.
Also, somebody else's body is real.
Rzecz w tym, że w twoim ciele znajduje się ciało kogoś innego.
Why? Because the fall of man
Upadek człowieka sprawił, że człowiek zaczął przywłaszczać sobie rzeczy, które nigdy do niego nie należały.
it was never.
Człowiek nie został stworzony do tego, by szukać swego. Został stworzony do tego, by objawiał się przez niego Chrystus, nadzieja naszej chwały.
When a man life,
Gdy człowiek odbiera sobie życie, odbiera coś, co nigdy do niego nie należało. Powstrzymuje Boże życie, które w nim jest i które w nim płynie, i odcina siebie samego od swojego przeznaczenia i powołania.
so in this chapter, let this,
W tym rozdziale, w którym jest napisane, żeby było was to samo nastawienie, co w Jezusie Chrystusie, pisze o tym, że Jezus był posłuszny aż do śmierci i to śmierci krzyżowej.
it goes on
I dlatego Bóg wywyższył go ponad wszelkie imię.
name above every.
Kochamy ten fragment.
He says that
Mam go zakreślonego w Biblii wszystkimi możliwymi kolorami.
confess has
Dalej jest napisane, że każdy język wyzna, że On jest Panem.
right? Breeze over that in just
Nie przelatujemy nad tym szybko, ponieważ uważam, że ten fragment jest nieistotny. Po prostu chcę wam coś pokazać.
verse 12. My beloved,
Filipian 2 rozdział, werset 12.
Dlatego, moi umiłowani, tak jak zawsze byliście posłuszni, nie tylko w mojej obecności, ale jeszcze bardziej teraz pod moją nieobecność.
Work out
Z bojaźnią i drżeniem wykonujcie swoje zbawienie.
your own. Okay, if I was just saved to go to heaven when I die, what am I working out?
Jeżeli w moim zbawieniu chodzi tylko o to, żebym poszedł do nieba, to o czym mówi ten fragment? Jakie wykonywanie ma na myśli? Ten fragment mówi o wzrastaniu do pełnych wymiarów Chrystusowych, ostrzeżeniu swojego serca, ponieważ z niego wypływa źródło życia.
In other words, grow up in him in all Christ. Now you have issues life. Salvation, continually believe in the flow of why he lives in me, why he paid for me, why he saved me, why he
Wykonywanie swojego zbawienia to życie, w którym cały czas jesteśmy świadomi tego, dlaczego On za nas umarł, dlaczego w nas zamieszkał.
going to work out my own salvation. Salvation is healed, protected, preserved, made whole, safe and sound.
Słowo zbawienie to słowo soteria. Oznacza bycie uratowanym, trzymanym w bezpiecznym miejscu, bycie uzdrowionym i zaopatrzonym.
To work that out because it's yours. Seeing.
Wykonywanie swojego zbawienia to życie, w którym Jego światło może przepływać przez ciebie i dotykać innych.
<laughs> Ain't that awesome? Woohoo! So if I'm just saved for blessing, what am I working out? If I'm just saved for protection, what am I working out?
Jeżeli ja żyję jedynie dla własnych błogosławieństw, to czy faktycznie coś wykonuję?
Why would he say in Philippians 1, walk in a manner worthy of him if I'm just waiting to go to heaven?
Dlaczego w Filipian pierwszym rozdziale jest napisane, że mamy żyć w sposób, który jest godny tej Ewangelii?
No, there's a life.
W niej chodzi o coś więcej niż tylko o pójście do nieba.
I put purple in my Bible for all Christian instruction, everything that is Christian instruction conduct, like to live what he paid for, I put all that purple, okay?
W mojej Biblii na fioletowy kolor zaznaczam wszystkie fragmenty, które mówią o tym, jak powinno wyglądać życie wierzącego.
Now, I know you can see from there.
Wiem, że pewnie stamtąd tego nie zobaczycie, ale zwróćcie uwagę, jak dużo tutaj jest tego koloru.
There's a good bit of purple there. Look at this. Page after page after page, predominantly purple.
Strona za stroną, wszędzie jest kolor purpurowy.
For me to color my New Testament, I go through, like, because I'm old-fashioned, I like to manually go through and take my time.
Ja jestem trochę człowiekiem starej daty. Lubię zaznaczać sobie wszystko ręcznie.
I use colored pencils.
Do kolorowania używam barwionych ołówków.
I will go through 3 to 4 full size purple pencils.
Zanim zaznaczę wszystkimi kolorami cały Nowy Testament, zużywam przynajmniej 3 lub 4 barwione ołówki z każdego koloru, ponieważ Biblia mówi tak wiele o tym, jak może i powinno wyglądać życie wierzącego.
There's so much language on Christian Now, if I'm just waiting for the whistle to blow to go to heaven when I die, why do I have 4 full pencils in my Bible on how to walk out Christ?
Jeżeli ja żyję tylko po to, żeby któregoś dnia się stąd wynieść i w końcu pójść do nieba, to dlaczego zużywam 4 kolorowe ołówki na zaznaczenie wszystkich fragmentów, które mówią o tym, jak wygląda życie, przez które przepływa Chrystus?
And I grew up in church and nobody ever told me this. That's another reason I'm very passionate.
Gdy dorastałem, nikt nigdy mi tego nie powiedział.
That's why I heard you say that I am going to
Dlatego mówię o tym z taką pasją i mocą.
we're really going to.
Bez względu na to, czy mam w ręce mikrofon, czy nie, rozmawiam z ludźmi wiele, jeden na jeden.
But whether I have a mic or not, I'm talking. I just walking up the street the other day, saw a lady, boom, talking right in real time.
I głoszę tą Ewangelię jak szalony, wszędzie i każdemu. Dosłownie wczoraj zaczepiłem kobietę, ponieważ usłyszałem w moim sercu słowo prorocze dla niej.
Right in her house, staring in my eyes, Lord, come up into my face, come right into my eyes, fixed.
Gdy z nią rozmawiałem, czułem, że oblicze Pana wymalowuje się na mojej twarzy. Nie była w stanie oderwać wzroku od moich oczu. Powiedziałem, dobrze, to teraz się pomodlę o ciebie, okej?
That's all the time.
A ona była już załatwiona.
Why?
Od razu płakała.
My life I overwhelmed,
Dlaczego takich rzeczy doświadczam na każdym kroku? Ponieważ pozwalam, żeby moje światło świeciło wobec wszystkich.
not mad at life, not mad at God.
Dlaczego tak jest? Nie jestem niczym przytłoczony. Nie trwam w żadnych nierozwiązanych konfliktach. Nie jestem zniechęcony swoimi dziećmi.
You know what I mean?
A już na pewno nie jestem zły na nic za Boga. Nie denerwuje mnie to, gdy ktoś parkuje przede mną i zabiera mi moje miejsce. Gdy widzę, że ktoś zabiera mi miejsce parkingowe, nie zastanawiam się, czy właśnie to oznacza, że straciłem Bożą przychylność w życiu.
Sorry.
Bo widzisz, jeżeli nosisz na sobie jakieś ciężary, to nie będziesz świecił.
See, because if you have issues, you're not shining. So I cancel my life subscription.
Ja przestałem sam podnosić ciężary.
Issues.
Pozwalam Jemu to robić. Po prostu przestałem się tym zajmować.
<laughs> Yay! You got that! <laughs> I like when it hits people.
Widzę, że załapałeś. Lubię, gdy ludzie łapią to, co mówię.
If she leaves just that right there, <laughs> you got it.
Jeżeli załapiesz tylko tę myśl, to jesteś wolna.
You can walk this thing out.
To pozwoli ci żyć w sposób, w który Boże światło przez ciebie przepływa.
Because issues is what troubles you. Issues is what starts to dictate your disposition, your thoughts, your language, your heart.
Ciężary i brzemiona, które mamy na sobie, są tym, co hamuje Boży przepływ życia.
Unresolved conflicts, issues.
Mówię tutaj na przykład o nierozwiązanych konfliktach.